Siema, siema, z tej strony oczywiście Elvisoo, no i witam was, moi drodzy, bardzo gorąco w kolejnym odcinku na naszym kanale, no siemaneczko, no i uwaga, uwaga, moi kochani, jakby jest po raz kolejny <laughs> ważna misja, ponieważ jak chyba każdy wie, ostatnio tak sobie myślałem właśnie, no kurde, no jakby nasza tajna baza jest najbardziej rozwiniętym obiektem w mieście i ogólnie w na, naszym świecie, na, na, na całym serwerze, moi drodzy, więc tak sobie właśnie myślę, okej, tajna baza jest bardzo ważna i bez niej w ogóle by nie było nas, nie? Ponieważ tam mamy swoje potki, zbrojki i wszystko, więc tak sobie, moi drodzy, myślałem, okej, spoko, bardzo fajnie jest mieć taką tajną bazę u siebie, moi drodzy, ale jeszcze ważniejsze jest mieć tajną bazę na terenie przeciwników. Więc w tym odcinku, moi drodzy, biorę sobie tutaj normalnie wapę mój kidow, tak, to jest mój kidow właśnie najlepszy w grze i lecimy sobie w tym odcinku, zbudujemy sobie tajną bazę pod domkiem Abra, moi drodzy, bez beki, ponieważ tak sobie pomyślałem, że okej, to po prostu jest konieczność, to taki właśnie must have, bez którego wolno nie, nie wygramy, więc zaraz polecimy, moi drodzy, i uwaga, uwaga, ważne, bo w końcu namierzyłem, gdzie jest ten nasz tu tunel, ponieważ ostatnio na odcinku szukałem naszego tajnego przejścia i je zgubiłem, okazało się, że jest w tym miejscu, nie tam, więc troszkę to też, też beka, ale spoko, już jeden, więc serio, moi drodzy, w tym momencie, w tym momencie subskrybujcie kanał, bo jest to bardzo ważny nowy odcinek codziennie, więc to jest po prostu sub bardzo ważny gościu, bez suba nie ma oglądania, więc dziękuję bardzo gorąco, a my lecimy sobie teraz w tym kierunku oczywiście do domku Aberki, ponieważ tak sobie pomyślałem, gdzie można byłoby zrobić takie idealne miejsce na bazę, okej? Miejsce, do którego nikt z gangu Polski nie wbija nigdy. Więc tak sobie właśnie, moi drodzy, siedzę i myślę, okej, około dwóch miesięcy temu z Maciochem zrobiłem aprzepranka, że zamknąłem krowy w jego domku, nie? Tam te parę krów zamk zamknęliśmy, no może tam paręnaście krów, <laughs> ale no tam tego trochę było jednak, nie? I te krowy tam jeszcze są, więc według mnie Abra nie wchodził do swojej piwnicy od jakichś dwóch miesięcy, moi drodzy, więc w tym odcinku polecimy sobie i zbudujemy sobie właśnie w Abrze piwnicy. No, powiem wam, że no to takie no ładne miejsce, gdzie będziemy trzymali na zapas swoje potki, zbrojkę i te, ponieważ to jest też bardzo ważne, żeby mieć tam sobie te meczki, więc serio, moi drodzy, bądźcie na odcinku do końca, bo to jest też bardzo ważne, serio, bądźcie na filmie do końca, a my zobaczcie naszą tajną bazę nową, ona byłaby według mnie taka malutka, ale bardzo przydatna, nie? Nawet wiecie co, nawet jakoś tam mega, mega nie dekorujemy, ważne, żeby był pokoik i żebyśmy mogli sobie wnieść jakieś tam, wiecie, choć itemeczki typu potki, zbrojki i mieczek jakiś tam, wiecie, że jak, że jak sobie na przykład jakoś zginiemy, bo będziemy na terenie gangu Polski, to trzeba jakoś wyjść, nie? I walczyć dalej, więc spoko, lecimy sobie teraz tędy, moi drodzy, więc superowo, okej. W ogóle czy oni też, też wpadli tylko mojego pranka z wczoraj na, z odcinka, czy nie? Nie mam pojęcia, hmm, o proszę bardzo, jakby... Jeszcze nie, ponieważ wiecie co? Oceniam to po tym, że gdyby w coś wpadli, to tu by nie było nic, ponieważ tam jest szesnaście T N T, więc serio, zobaczcie jeszcze co tego będzie. A zaraz lecimy sobie oczywiście w kierunku domu Aberki, ponieważ tak sobie pomyślałem, okej, do ten magazyn no chyba nie, Buda Funfla no chyba nie, domek Aberki idealny, ponieważ serio, on tu wbija pewnie ultra, mega rzadko, więc spoko, lecimy sobie teraz w tym kierunku, ponieważ spójrzcie, jakby tu jest tyle krówek, że gdyby on tu wbijał jak, jakkolwiek, czemu, czemu one stoją w tym miejscu? Co to jest za błąd? Że gdyby on w ogóle jakoś, tu wiecie, o to miejsce dbał, to by ich tu nie było, więc w tym odcinku sobie ogarniemy tę bazę jakoś właśnie w tym miejscu, moi drodzy, bo to jest takie miejsce, gdzie chyba Aberka w ogóle nie wbija, więc spoko, moi drodzy, lecimy sobie teraz tym filmikiem, więc w ogóle, o co z nimi chodzi, jakby nie mam pojęcia, ło! Nagle działają wszystkie krówki, byłoby spoko, gdyby już działały, nie? No jakby krówki serio działały tutaj, no, okej, cyk, działają chyba wszystko, wszystko jest okej, moi drodzy, więc bardzo przyjemnie, dobra, jakby, a może nie jest okej? Halo?
E, Okej, spoko, że jest wszystko okej, więc bardzo fajnie. Ogólnie chodzi o to, że nam tutaj muszą jechać, ponieważ bez tego byłoby nam ciężko, ponieważ dzięki temu możemy sobie ukryć w tych krówkach naszego trapdora. Więc moi drodzy, uwaga, uwaga, jakby do budowy tej bazy potrzebujemy trzech itemów, moi drodzy, trzech, nic więcej. Po pierwsze, kilofu. Po drugie, trapdora i drabinek, to by było wszystko. Jakby serio to będzie ogólnie mega fajne, więc lecimy z tym, według mnie to byłoby jakoś może jakoś w tym miejscu, chociaż no, takie jednak troszkę zbyt oklepane, nie? Więc no, hmm, teraz sobie właśnie, moi drodzy, myślę i hmm. Jakby, czemu to jest w ogóle jakiś procencik, nie mam pojęcia. O! Idealne, moi drodzy, miejsce, ponieważ w tym miejscu pewnie jakoś sobie będą albo lepiej, ej, jeszcze lepiej, ale mam plan teraz, wow, ej. W tym miejscu, moi drodzy, jakby on tutaj wbije, to nawet nie, nawet sobie nie pomyślę, okej, nawet sobie tutaj wbije i tego właściwie nawet nie widać, więc to jest według mnie tej serii idealne, ale nawet jak zobaczy, no to co zrobisz, czy on to otworzy, przecież to, wiecie co, tak się tutaj w ogóle z tym zlewa, że nawet bym nie powiedział, że jest jakaś baza, więc serio to będzie mega grube. A więc cóż, moi drodzy, lecimy sobie teraz w tym kierunku i budujemy swój tajny pokój, swoją własną tajną bazę, tak jak wiecie, nawet, nawet, nawet będą już taką bardziej skrytkę na terenie gangu Polski, więc spoko, lecimy z tym, moi drodzy, jeszcze sobie polecimy jakieś potki, żeby to sobie trzymać na wszelki wypadek, więc spoko. To to ogólnie by się tym kierowało, to było takie, wiecie, malutkie, ale jednak bardzo potrzebne, więc teraz cyk, polecimy sobie jeszcze może jakoś zaraz po drewno świerkowe, ciemnodemowe, zobaczymy jeszcze za chwileczkę, ale żeby serio, to było w naszym stylu, więc spoko, lecimy z tym gościem, żeby to też było jakoś, wiecie, chociażby ładne, nie? A nie byle jakie w ogóle dircik, ej, serio, gdzie jest moja łopata? Przecież ja mam chyba najlepszą łopatę w grze, ja zgubiłem, jakby no bez beki, no. Okej, teraz potrzebuję na, na pewno tego drewna świerkowego, więc sekundka, polecimy sobie na górę, jakby to jest też, powiem wam, idealne miejsce, jakby to jest takie miejsce, że serio, on o tym nigdy nie pomyśli, więc bardzo fajnie, znaczy, zacznijmy od tego, że on w tej piwnicy nie był od dwóch miesięcy, okej, od dwóch miesięcy bitych, jakby bez beki, no jakby naprawdę, moi kochani, dobra, ja potrzebuję jakoś tutaj e, świerkowego drewna, więc wiecie co, polecimy sobie teraz właśnie jakoś do naszego pięknego miasta, tym naszym przejściem, ponieważ uznajmy, nie będziemy mu zabrali drewna, ponieważ po co, w ogóle ile ma tych krówek, wow, ile ich tu gościu normalnie jest, nie mam pojęcia skąd, ale spoczko, spoczko. A my lecimy, kochani, jakby błagam, niech oni to wpadną, ponieważ jak oni to wpadną, to będzie po prostu po nich, zginą i tyle, jakby naprawdę tutaj po prostu nie będzie, więc spoko. Lecimy sobie teraz tędy, gościu, naszego tajnego tunelu, który prowadzi do naszego miasta. On był jeszcze troszeczkę dalej, więc spoko. Lecimy sobie teraz tędy, moi kochani, i wbijamy sobie po drewno świerkowe, skrzynki, potki i budujemy miejsce, gdzie, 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 gdzie ewentualnie, jak, jak tam zginiemy, będziemy trzymali swoje wszystkie itemki potrzebne do regeneracji, więc spoczko. Lecimy sobie teraz tutaj w dół, jeszcze jakby tutaj też potrzebuję chyba jakiegoś enchantu na hełm, bo mi szybko się kończą te bąbelki, ale udało się, więc spoko. Więc teraz zobaczcie, jakoś będziemy w tym kierunku i błagam bez creeperów, ponieważ raz, gdyby nie, gdyby nie totem, to, tu, to, to, tutaj bym, bym od takiego creepera zginął, więc to może być grubo. Lecimy, jeszcze o to, o to nie wiem, czy będziemy drodzy, uwaga, uwaga, mam swój drugi kanał, nazywał się on Elvisoo Games, taką też polecam, to jest kanał, na, na którym macie też tej serii odcinki codzienne, więc serio, subujcie też mój drugi kanał Elvisoo Games, bardzo polecam gorąco, a my lecimy sobie w kierunku naszej tajnej bazy, popotki i ogólnie wszystko, co potrzebujemy na wojnę, ponieważ uznajmy, to jest nawet możliwe, że ja sobie nie, jakoś niechcący zginę na, na terenie gangu Polski, nie? Może i tamki stracę, ale właśnie po to, moi drodzy.
Będziemy trzymali już, już niedługo, jak sobie jeszcze ogarniemy tych, tych zbroi więcej. Zbrojkę zapasową, mieczyk oraz oczywiście potki. I jakiś może totemik, zobaczymy jeszcze może za chwileczkę. Ale wpierw polecimy sobie po itemeczki i skrzyneczkę, bo to jest też tutaj bardzo ważne, więc spoko. Okej, lecimy teraz sobie do naszej takiej, wiecie, pierwotnej tajnej bazy, która jest oczywiście poza naszą piękną amerykańską willą, gościu, no. A piękne, po amerykańskie tyle w temacie, więc spoczko, a my lecimy sobie już tędy, więc teraz cyk i cyk, alright, moi drodzy, alright, to było tędy, więc teraz tak sobie tak guzik klikamy i lecimy w dół, alright, moi drodzy, alright, teraz cyk, okej, jakby serio, to jest też według mnie takie spoko miejsce, ponieważ uznajmy, jaka jest szansa, tak serio, tak bez beki, jaka jest szansa, że oni to odnajdą, jakby według mnie zerowa, ponieważ to jest przejście, w tajnym przejściu, w tajnym przejściu, to jest serio nierealne, więc spoko, lecimy sobie już jakoś tutaj w dół, moi kochani, i pierw sobie zgarnę według mnie to drewno świerkowe. Okej, więc tyle tam tylko myślę, że wystarczy, też sobie jakoś może to weźmy i lecimy sobie jeszcze po potki na Heala i Speeda i Strange'a, żeby mieć jakiś tam, wiecie, zapas na terenie gangu Polski jednak, więc teraz tak, ponieważ tam też można zginąć, więc sekundka, lecimy sobie teraz tędy do naszego pięknego magazynu na miksturki różne, mamy go tam, powiem wam, że no w tym, jakby uznajemy tak. Mamy w tym magazynie tyle potek, że można byłoby je nawet już po prostu, wiecie, wyrzucać, nie? Jakby e, cała skrzynka potek na heala, druga skrzynka do połowy, to jest już, powiem wam, że serio sporo, e, cała skrzynka praktycznie potek na speed dwójeczkę, no i skrzynka do połowy potek na strength dwójkę, jakby to jest też fenomenalne, więc wiecie co, strength sobie może jakoś tutaj weźmy chociażby tyle, ponieważ one są na krótko, więc teraz tyle nam tego wystarczy. Speedy myślę, że można byłoby sobie wziąć tak, no nie mam pojęcia, e, z cztery, byłoby spoko, a potki na heala to po prostu już cały ruki, ponieważ one są po prostu must i musimy je mieć, więc teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, będą być spoko, moi drodzy, więc bardzo przyjemnie. A my sobie już tym lecimy, więc teraz sobie jeszcze tylko zjemy tego amerykańskiego steka pięknego i lecimy kontynuować budowę tajnej bazy pod piwnicą Abra, jakby to jest taka, wiecie, piwnica w piwnicy, więc no, ciekawe jest to, no, to nam wyszło, a będzie jeszcze lepiej, więc spoko. Już sobie jeszcze jakoś wychodzimy. Dobra, gościu, więc teraz czas start, let's do it, ok, alright. Lecimy na górę, moi kochani, i zobaczymy tego efekty, jak to się będzie miała jeszcze. W ogóle mogę puścić perełeczki, najgorzej, bo ich teraz nie wziąłem i trzeba będzie iść tym tunelem, jakby no przykre, ale też według mnie trzeba będzie koniecznie zrobić jakieś, wiecie, metro do nich, jakby takie tajne metro, nie? Ponieważ tak non stop biegać to jest po prostu nudno, nie? Więc zobaczymy sobie jeszcze, można byłoby zrobić takie, wiecie, takie metro bardziej lodowe, że jest łódka i lód, nie? Więc zobaczymy jeszcze. A teraz sobie polecimy do tego tunelu, który był chyba już w tym miejscu, wiem, tak, już, już się zapomnę, jakby co, już pamiętam, gdzie on był, więc teraz sobie polecimy w dół i zróbmy swoje, czyli zbudujmy tajną bazę na terenie piwnicy Abry. To jest w ogóle tak głupio brzmi, nie? Więc teraz speed na maksa i lecimy, moi kochani, żeby teraz się po prostu, wiecie, wziąć w garść i to zrobić i tyle w temacie, więc elo, lecimy, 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 dobra, okej. Hmm. Mam drewno, mam potki, mam wszystko, więc bardzo fajnie. Sobie jeszcze tam czegoś ogarniemy crafting skrzynkę, więc spoko. I to będzie tyle, moi drodzy, będziemy mieli serio taką swoją własną tajną bazę na terenie ich gangu, jakby serio, jakby oni, tak wiecie, zobaczyli, że ja, że ja o nich zginę, byli, byliby tacy szczęśliwi, a nagle wbiję z ich domku z nowymi tykami, jakby to było do nich mega przykre, ale zobaczymy jeszcze. A więc tak wiemy w tym kierunku, więc spoko, moi drodzy.
Lecimy z tym, ogarnięte, ogarnięte, więc teraz już tylko lecimy na górę. Tylko tam, wiecie co? Nawet jak ktoś tam według mnie chyba nawet nie ma co tego jakoś tam, wiecie, mogę dekorować, ponieważ to jest tylko tajna baza, więc tam wystarczy chyba położyć, wiecie, podłogę i sufit i ścianki jakiekolwiek, żeby to nie było takie, wiecie, takie surowe. No i skrzynka i wszystko idealnie, że tam, wiecie, ewentualnie jak sobie ogarniemy jeszcze jakąś inną zbrojkę, to jeszcze sobie tam położymy. Oczywiście, więc teraz sobie jeszcze jakoś tutaj szybko jemy i lecimy tam, moi kochani, w tym kierunku jakby serio, jakby bez perełeczek nie ma Elvisa, jakby serio potrzebuję perełeczek, ponieważ to jest taki po prostu męczący, żeby tak biegać cały czas, nie? Więc spoko, lecimy teraz sobie tam, moi kochani, i będzie wszystko ogarnięte idealnie, więc spoczko. Cyk i cyk i cyk, alright. Tu właśnie widzę, że się jakoś tam na górę wbijamy. Mamy mięsko, mięsko jest też ogarnięte, więc bardzo przyjemnie. I trzeba też to będzie jakoś chyba schować, wiecie, więc spoczko. Dobra, jakby bez beki. Jak on ma to niby znaleźć? Jak nie ma takiej w ogóle opcji. Nie ma takiej w ogóle opcji, <laughs> aby on to odnalazł. Jakby to jest świetne, to jest takie może i proste, ale według mnie genialne, więc spoko. Sobie jakoś tylko to bardziej ładnie ulepszymy, żeby nie było takie, wiecie, takie byle jakie. Więc podłoga, sufit, ścianki i będzie git, jakby teraz tak serio. To nawet nie musi być takie duże, ponieważ to jest chyba nawet zbyt duże, wiecie, ponieważ to będzie tylko skrzynka i albo stędzik, nie? To nawet nie jest takie, wiecie, na mega, na mega potrzebne, więc teraz sobie tak może jakoś zróbmy to. Okej, no jakby idealnie, jakby serio, jakby tyle nam tego wystarczy, tyle w ogóle w temacie, nie? Ponieważ to będzie taka, wiecie, taka mała baza, gdzie będą tylko takie temeczki mega potrzebne, więc spoko. Udało się, gościu, udało się, więc bardzo przyjemnie nam, <laughs> nam tu wyszło, jakby no, to jest o wiele mniejsze niż myślałem, ale spoko, to nam tego wystarczy oczywiście. To nie jest jakaś tam, wiecie, mega ważna baza, tylko takie bardziej miejsce zapasowe, więc spoko. Teraz cyk, tu też możemy sobie budować, to możemy, więc spoczko, okej. Teraz tak i teraz tak, okej, jakby to nawet już według mnie wygląda dobrze. To, to wygląda tak już mega surowo, jest taki, wiecie, taki pokoik zwykły, gdzie sobie ktoś mieszka niby, jakby nawet jak tutaj wbije sobie kolega. Ej, właśnie, moi drodzy, dla pewności, mam pomysł. Skrzynka będzie w tym miejscu, idealne, po prostu idealne, nie? Nawet jak sobie wbije, to tej nie znajdzie, więc to też było po prostu świetne. Takie wiecie, takie po prostu no idealne, więc teraz cyk i cyk, więc oficjalnie, moi kochani, skrzynka na botki będzie w tym miejscu i kolega nie ma w ogóle szans, aby cokolwiek coś zrobić, więc sobie też jakoś sobie może ogarniemy dwa craftingi, żeby było symetrycznie. Dobra, sobie wbijemy w te miejsca. I zróbmy sobie tak, wiecie co, tabliczkę może, tabliczkę i damy sobie taką śmieszną treść. Okej, e, czekajcie, e, piwniczka Maciocha. Okej, piwniczka Maciocha, o, jakby no <laughs> jest spoko, jakby no jest spoko, tutaj że nie jest najgorzej, ponieważ teraz się, się chyba według mnie serio Abra nie ogarnie, nie? Więc spoko, lecimy sobie dalej teraz, no i potki na Strange'a, Speed i Heal, więc według mnie serio koledzy mają teraz po prostu mega kłopot, więc, więc udało się gościu, udało się, więc moi drodzy, uwaga, uwaga, w tym oto momencie subujcie kanał, bo jest to bardzo ważny nowy odcinek, to nie wiem, to jest po prostu według mnie sub konieczny gościu, no po prostu teraz bez suba nie ma oglądania, więc mega dziękuję, subskrybujcie kanał, też subujcie mój drugi kanał Elvisoo Games i followujcie na Instagramie Elvisoo podłoga official, więc to jest serio, bo to taki właśnie pakiet całego widzę, nie? Więc mega dziękuję, wszystko musi być tu ogarnięte, a baza ogarnięta. Dziękuję wam bardzo gorąco, siemaneczko, leczko i na koniec niech żyje Ameryka!